Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca na czytaniu tygodniowym od 10 do 16 lutego 2023. Drogie Strzelce, nim rozpoczniemy czytanie, oczywiście proszę zapoznać się z informacją pod filmem. Wykonuję czytania na życzenie ogólne, nie są to czytania pro bono. Wszystkie informacje udzielamy mailowo, bądź też są w zakładce społeczności. Drogie Strzelce, nim zaczniemy do kogoś strzelać w obronie własnych idei, zobaczmy, co przyniesie nam następny tydzień. Co nam karty chcą powiedzieć i jak nam też dopowiedzą. Drogie, drogie Strzelce, miałem Was o coś pytać. Miałem Was o coś pytać. O, właśnie, wiem, o co miałem pytać. Drogie Strzelce, powiedzcie mi, co było Waszą najciekawszą podróżą, najciekawszą sytuacją? Napiszcie w komentarzach. To mnie interesuje, bo jesteście osobami o otwartym umyśle i nie boicie się po prostu podejmować inicjatyw, ani rzucać kamieniami w policję. Więc też powiedzcie mi, co tam u Was słychać i co było właśnie dla Was takim przeżyciem. Co z przeszłości będzie miało wpływ? Podstawa sytuacji, rada dla strzelców, wasze pragnienie, no i wynik tygodnia. Dobra, drogie strzelce, czy Wy jesteście gotowe na to czytanie? Bo ja tak, drogie strzelce, energia tygodnia dla Was spod znaku dwójki buław. Dobra, mamy to, idziemy do przodu. Jesteśmy oryginalne, silne, mamy dwie buławy. Jedna buława jest odpowiedzialna za to, że jak ktoś się nie zgadza z nami w sposób merytoryczny, na poziomie intelektualnym, to go pacniemy, a druga buława jest w razie tego, gdyby chciał wstać i się dalej z nami przepychać, to wtedy go uderzymy, ale tym razem siłą fizyczną. A tak naprawdę to właśnie śmiałość i moc osobista. Fajna energia, która będzie podbijać pewnie wasze cechy zewnętrzne, jak i również te wewnętrzne, te wasze astrologiczne, jak i też wasze cechy po prostu osobiste. Nie wiem, jak wasz horoskop i kosmogram dokładnie wygląda, ale jeżeli macie dużo energii, ognia w sobie, to na pewno będziecie czuć ten ogień w sobie i ta energia będzie was po prostu rozpierać w tym tygodniu i tak ogólnie ta energia będzie na was po prostu działać, a wy będziecie same w sobie I jeszcze bardziej podbite, bo jeszcze wszystko będzie Wam się rysowało w post, że tak powiem, brakuje mi słowa. Aha, będzie Wam po prostu się przewidywało w dalekosiężnych planach, tak? Czyli nie dość, że kogoś jeszcze pacniemy, to jeszcze sobie na pewno założymy jakoś dalekosiężny cel, który będziemy chcieli w sposób adekwatny do nas, czyli w sposób bycia liderem, bycia przywódcą <laughs> przeprowadzić, tak? Czyli zakładamy projekt Strzelec, proszę mnie teraz wszystkich posłuchać. Strzelec mówi idziemy i po prostu idziemy, tak? A jak ktoś nie idzie, patrzymy energia tygodnia, dwie buławy, pac w głowę, patrzymy jaka energia strzelca, trzy buławy, pac, idziemy. Strzelce będą strzelać. Uważajcie. Ok. Co z przeszłości ma wpływ? Koło fortuny. Kto wpadnie pod koła, ten uciec nie zdoła. Popatrzmy na te małpki. Wyglądają, jakby były nieźle sfatygowane. Wszystko, co ma być, to było, a wszystko, co będzie, to będzie. Strzelce są teraz w takiej energii, albo były przynajmniej w takiej energii, że wszystko to, co miało się stać i ich doprowadzić do tego momentu, właśnie się dokonało, wykonało i dalej się, można powiedzieć, dokonuje. Koło fortuny to jest taka, jakby to powiedzieć, dla mnie karta, którą ja interpretuję i odczytuję w sposób następujący. Wszystkie znaki na niebie, wszystkie sytuacje z przeszłości i teraz się dokonującym zdeterminowały pewien stan, który już jest nieodwołalny. I nieważne, czy my podejmiemy decyzję taką, siaką czy owaką, generalnie koniec i rozwiązanie sytuacji będzie taki sam bądź bardzo podobny i nie będzie się to wiele różnić tak naprawdę. Może jakimiś niuansikami, szczegółami, ale tutaj raczej jakichś różnic większych raczej nie będzie. Podstawa sytuacji dla strzelca to jest ósemka mieczy. Drogie strzelce, wy sobie coś powkręcacie i wam się będzie wydawało, że czego byście się nie łapnęli, to nie będzie to dobre, nie będzie to fajne, będziecie sami sobie stwarzać po prostu te ograniczenia. Pytanie po co i pytanie dlaczego. Sami staniecie, sami sobie <laughs> spętacie, że tak powiem, oczy, a następnie stwierdzicie, że nie macie jakiejś możliwości specjalnego poruszania się. I dobrze by było, żebyście zrozumiały, że te sytuacje będą po prostu, ta energia tych sytuacji będzie po prostu wynikała tylko i wyłącznie z waszego prywatnego, osobistego podejścia do tych spraw i do tych sytuacji. Więc radą dla was będzie Sprawiedliwość. Nie bać się. Nie bać się podejmować decyzji, decyzji przede wszystkim słusznych, mądrych, decyzji, które wymagają doświadczenia, odpowiedzialności i decyzji, które mogą coś rozpocząć, bądź też mogą zakończyć. Rada strzelce dla Was. Sprawiedliwość, czyli ważymy i się zastanawiamy nad tym, co robimy. Przede wszystkim poprzez pryzmat doświadczeń, poprzez pryzmat jakiegoś kodeksu moralnego, jakichś doświadczeń podejmujemy decyzje i przede wszystkim decyzje, które są dojrzałe. To jest rada dla Was. Byćcie dojrzałymi. Ok. Jakie jest Wasze pragnienie? Pragnienie dla Was jest bardzo proste. Być w energii otwartości, radości. Wy chcecie być paziem buław, jesteście paziem buław i będziecie paziem buław. Jesteście kreatywni, odważni, idziecie do przodu i tutaj po prostu nie ma żadnej dyskusji z Wami i nie będzie. I takie, jakie sobie założyliście, tacy też jesteście, bo <laughs> jest i ta trójka buław, i dwójka buław, i te koło fortuny, i jeszcze ta sprawiedliwość. Jedynie po prostu, drogie strzelce, jeżeli chodzi o podstawy sytuacji, wy gdzieś będziecie to tak w zasadzie, nie, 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 kurde, za dobrze mi idzie. Coś tu jest jakaś podpucha, coś tu jest nie tak. A jakie będzie zakończenie tego tygodnia, drogie strzelce, dla Was? Królowa Kielichów. No to już było. I też tak powiem, wszystko będzie super, wszystko będzie pięknie, wszystko będzie ok, ale będziecie miały wrażenie, że podjęte decyzje, te sprawiedliwe dla Was, będą bolesne. One nie będą się wstrzelały w Wasz kanon emocjonalny albo emocjonalnie będzie. To będzie na takiej zasadzie, może to tak troszeczkę powiem górnolotnie, król decyduje poświęcić oddział, by ratować całe miasto, ale w tym oddziale jest ich kochany syn. I on wie, że ten kochany syn zginie, ale jest to sprawiedliwie i jest to dojrzała decyzja, bo ocali całe królestwo tym, że właśnie poświęci syna. I to jest piękna prezentacja tej karty. Wy podejmiecie mądre decyzje. Jeżeli się zastosujecie do rady, będziecie w energii tego właśnie odważnego pazia buław, ale te decyzje mogą być w sposób emocjonalny dla Was trudne do przejścia i do przełknięcia. Szybko, zwięźle, tematycznie, strzelcowo. Dziękuję.